Co jest istotne w zawodzie trenera? Przedstawię Wam, co jest moim zdaniem najważniejsze, jeśli chodzi o zawód trenera, zaczynając od tych rzeczy, które dają najmniej lub nawet są marnotrawstwem czasu, w mojej opinii, i zaangażowania. Tak, czyli tak, zaczynamy od F, czyli jest jak w angielskim od F najgorsza ocena, strona internetowa, czyli w, tej, w tym zestawieniu pierwszą, pierwszą rzeczą będzie strona internetowa. I tak, moim zdaniem nie ma sensu w większości przypadków. Czyli jeżeli ktoś nie jest jakimś wielkim twórcą, a jeżeli już jest, <laughs> no to pewnie wie o tym, czasem może się to opłacić. Na przykład ktoś ma sprzedaż jakichś fizycznych produktów, na przykład tak jak warszawskie koksy, mają swoje odżywki, mają koszulki i tak dalej. Także im może się ta strona przydaje. Ale w większości, przy większości osób to jest zbędne wydawanie pieniędzy i angażowanie się w to, żeby tworzyć właśnie taką stronę. Bo naszą nowoczesną stroną internetową jest właśnie mm, na przykład Instagram, Facebook. Tam możemy ściągać ludzi i tam możemy rozmawiać z ludźmi, pisać i, i wtedy będziemy mogli dokonywać sprzedaży swoich usług. Także moim zdaniem jest to błąd, jeżeli ktoś na początku swojej kariery celuje właśnie w stronę internetową. Kolejna rzecz, wizytówki. No, moim zdaniem to już jest staromodne i znowu wracamy do <laughs> Instagrama i Facebooka, czyli naszą nowoczesną wizytówką jest Facebook, Instagram lub inne social media z wypełnionym tak zwanym bio i tam mamy napisane, w czym pomagamy, jak się z nami skontaktować. I tam, jeżeli kogoś spotkamy, to też możemy tak na żywo możemy wysłać na przykład Facebooka, Instagrama. Także moim zdaniem to jest przeżytek, takie fizyczne, papierowe wizytówki. Tak samo logo, to już jest dla dużych graczy. Logo moim zdaniem powinniśmy się zajmować dopiero, jeżeli jesteśmy już jakoś dużą firmą, a dla małych przedsiębiorców albo w ogóle trenerów personalnych też nie ma, nie ma to dużego znaczenia, czy my posiadamy jakieś logo, czy nie. I to była właśnie kategoria F. Teraz przechodzimy do kategorii E, czyli już bardziej użyteczne, ale nie jest takie turboważne.
Bycie w świetnej formie fizycznej. E, I tu zaznaczam, że w świetnej, czyli w dobrej jest spoko. Znaczy, wiadomo, że jest, jak jest świetna forma, to ok, ale to nie jest wymagane, żeby mieć cały czas turbo formę jak zawodnik na scenie. To nie przekłada się na to, jak rozwinie się nasza właśnie kariera, ile zarobimy. To jeżeli ktoś ma ambicje, chce startować w zawodach, spoko, to jest taka jego droga, ale żeby mieć klientów, żeby móc, móc zarabiać, móc realizować jako trener, no moim zdaniem nie trzeba mieć turbo niesamowitej formy fizycznej i jest to taki trochę mit. Można mieć po prostu dobrą atletyczną sylwetkę i mieć naprawdę dużo zadowolonych klientów. Dobra, przechodzimy do kolejnej kategorii D, czyli umiejętności komunikacyjne. Wiadomo, musimy się jakoś dogadać z klientem. Czyli e, nie, nie, nie każdy będzie taką osobą ekspresyjną, potrafiącą się super wypowiadać i zagadywać osobę. I są trenerzy, którzy są introwertyczni, jednak te minimum musimy wykazać i to jest też do nauczenia. Na początku może być trudniej. No wiadomo, będziemy cały czas mogli rozmawiać o odżywianiu, o, o treningu, ale też właśnie nie do przesady, więc tak po prostu trzeba umieć z klientem normalnie porozmawiać, więc moim zdaniem te minimum umiejętności komunikacyjne są wymagane. Dalej lecimy z kolejną kategorią C. Tutaj też wrzuciłem jedną rzecz. Psychologia w sporcie, odżywianiu. Czyli musimy podejść do niektórych tematów tak życiowo, że to tak nazwę, ponieważ dużo osób przesadnie, restrykcyjnie podchodzi do niektórych rzeczy. Musimy podejść do każdej osoby z empatią i tak indywidualnie, wiedzieć, na co sobie może pozwolić i, i ile może trenować, jak często. I właśnie wiedza na temat tego, jak działa nasz umysł, ta psychologia będzie nam bardzo pomagać w tym. No i to też nie chodzi o to, że ktoś ma studiować psychologię, tylko musimy wiedzieć, jak działa to, że ktoś na przykład utył, nie może schudnąć, jak działa to, że ktoś nie może się zmotywować do treningu. To jest tak ogólnie umiejętność, e, umiejętność e, jakby mm, Rozumienia i umiejętność rozumienia, jak działa nasz umysł i umysł osób, z którymi współpracujemy. Kolejna rzecz to wiedza o odżywianiu. To też to już to kategoria B się zaczyna, czyli w kategorii B pierwsza rzecz, umiejętność, wiedza o odżywianiu. Moim zdaniem można w ogóle nic nie wiedzieć o odżywianiu, nie, nie interesować się tym. Jednak to już musi być świadomy wybór, to może być na przykład jakiś ktoś, kto pracuje typowo treningiem funkcjonalnym, nie będzie to trening pod wygląd, no bo wiadomo, że przy treningu, przy działaniu ogólnie całościowym pod wygląd, to odżywianie jest bardzo ważne, więc trochę dziwne, żeby trener nic o tym nie wiedział. Nie musi być turbo umiejętną osobę, jeśli chodzi o... Nie musi być dietetykiem, nie musi wiedzieć nie wiadomo jak dużo o tym odżywianiu, jednak podstawy są wymagane, chyba że będzie współpracować z inną osobą, ale no to już będzie mały procent ludzi, którzy, który będzie umiał się dogadać i będzie miał taką usługę, gdzie będzie współpracował z dietetykiem i on się będzie zajmował tylko treningiem, a druga osoba będzie się zajmowała odżywianiem. Kolejny wyjątek może być e, osoba, która trenuje z ludźmi pod sprawność i, i ten wygląd nie będzie istotny. Także mogą być wyjątki, ale w większości osób, ponad dziewięćdziesiąt procent, to lepiej, jeżeli się jest trenerem, to trzeba mieć tą wiedzę podstawową o odżywianiu. Kolejna rzecz to umiejętność budowania relacji z klientem. E, czyli długofalowo, moim zdaniem jest to bardzo, bardzo istotne. Mm, bo jeżeli ktoś tak podchodzi transakcyjnie do ludzi i wyłącznie myśli o, o pieniądzach i, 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 i słabo traktuje tych klientów, nie będzie zbudowanej tej relacji, no to wtedy ta współpraca będzie w dużym, w dużym procencie średnio krótsza. Taka jest moja, taka jest moja opinia. Także może najlepiej, wiadomo, że nie musi być to nie wiadomo przyjaciel, ale takie relacje koleżeńskie z właśnie z takim klientem wa- warto za- zawierać, wtedy jest dużo łatwiej i, i, i wtedy te współprace są dużo dłuższe. Kurs trenera, czyli dosyć wysoko tu go ustawiłem. Myślę, że większości osób jednak się przyda. Te podstawy, bo jednak jest dużo mitów i fajnie mieć to usystematyzowane gdzieś na jakimś szkoleniu i, i wtedy ten autorytet już wyjaśni pewne kwestie, można się o pewne kwestie dopytać. Jest też większa pewność siebie, jeżeli ktoś ma taki kurs. Także jednak polecam. Nie mówię, że to jest must have, ale jednak kurs trenera polecam mieć. Albo no, różne kursy, jednak to, to jest w mojej opinii istotne.
Kolejnie mamy A, czyli przedostatnią kategorię, bardzo ważną, wiedza o anatomii i biomechanice. Czyli wiadomo, jak chcemy komuś pomóc, no to musimy się na tym znać. Czyli musimy wiedzieć, jak działa nasze ciało i, i w kwestii odżywiania również, to co wcześniej wspominałem, ale przede wszystkim, no jeżeli już trenujemy kogoś, no to musimy wiedzieć, jak właśnie działa nasze ciało i podstawy moim zdaniem są niezbędne, by móc pracować w tym zawodzie. Także no wiadomo, że ktoś poćwiczy tam trzy tygodnie, <laughs> trzy miesiące powiedzmy, no to duża szansa jest, że nie jest jeszcze gotowy na to, by trenować innych. No i chyba że właśnie spędził długo na tym, żeby się uczyć o, o właśnie o treningu, o biomechanice. Także podstawa wiedzy w tych tematach moim zdaniem jest niezbędna. Kolejna rzecz to umiejętność motywowania ludzi. To już wcześniej, to niektóre te kategorie są tak jakby powiązane ze sobą. To tak jak mówiłem o psychologii, tak samo chodzi o zmotywowanie, bo jeżeli nie zmotywujemy kogoś do treningu, do odżywiania, no to też ktoś przestanie trenować i, i, i się skończy współpraca. Także to się wydaje, że każdy będzie trenował, ale gdyby tak było, że raz przyjdzie i będzie trenował przez lata, no to musieliby budować dużo więcej nowych siłowni, bo ci ludzie by się nie mieścili na tych siłowniach. Jednak ludzie mają problem z tym motywowaniem i czy się chce, czy się nie chce, ta umiejętność jest przydatna. Wiadomo, znowu ktoś może mieć swój styl i może działać z ludźmi bez motywowania ich, jednak bardzo, bardzo często się to przydaje. Kolejna rzecz to wiedza o treningu. No to już tak jak wcześniej wspomniałem, no to to już takie już S, bo to jest kategoria S. Przechodzimy do S i pierwsza jest wiedza o treningu. Tak jak mówiłem o, o wiedzy o funkcjonowaniu organizmu ogólnie, tak samo już o stricte treningu, plany treningowe, co kiedy trenować. Wiadomo, to no, musimy to wiedzieć, no, to jest w moim mniemaniu no, oczywiste, ale o oczywistych rzeczach też chciałem tu wspomnieć. Więc wiadomo, wiedza o treningu jest niezbędna. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to tak już wspominałem, doświadczenie, więc będzie przesadnie małe, moim zdaniem co najmniej rok. Trzeba samemu poćwiczyć, żeby móc pomóc innym. Więc tu też nie ma co za dużo o tym gadać, więc to jest moim zdaniem też niezbędne. Kolejna rzecz to marketing, czyli umiejętność pozyskania ludzi. No bo jeżeli nie będziemy mieli pozyskać tych klientów, no to choćbyśmy byli bardzo dobrym trenerem, to jeżeli nie wykorzystamy naszego potencjału, jeżeli nie będziemy umieli znaleźć klientów.
Czyli znalezienie klientów, no, czyli taki marketing. Kolejna rzecz to sprzedaż, to samo. Jeżeli już przyciągniemy osoby, ale <laughs> nie będziemy mieli zaprezentować swoich umiejętności, przekonać do siebie, to tak samo nie będziemy mieli współprac, więc możemy być tam merytorycznie bardzo mocni, bardzo dobrzy, ale nie będziemy mieli umiejętności sprzedaży, to też sobie raczej nie poradzimy w tym zawodzie. I chęć pomocy klientowi, czyli to, co już wcześniej wspomniałem, jeżeli będziemy tylko transakcyjnie do tego podchodzić i myśleć tylko o kasie, a nie chce, chcieć dać wartości klientowi, do, realnie doprowadzić go do tego celu, który chce uzyskać, to, to wtedy małe szanse na to, że e, długofalowo będziemy mogli działać z klientami. I to by było na tyle. E, jeżeli się podobało, to zostawcie suba. Cześć.